Takiej pacjentce się nie wierzy, że ona jest po prostu niewinna <laughs> i czysta, tylko niemalże pod nadzorem prokuratorskim zmusza się ją do przyjmowania trujących, toksycznych leków na HIV, na AIDS, tak? I od razu bierze się w obroty i zabezpiecza dziecko. W związku z tym trując je lekami, po których można i życiem przepłacić, tak? Dziecko, które się rodzi, jeśli rzeczywiście by chodziło o jego zdrowie, to należałoby pobrać z krwi pępowinowej, żeby dziecka nie dziabać, bo nie ma takiej potrzeby, pakiet badań na to, żeby zobaczyć, czy nie ma deficytów immunologicznych i wtedy działać. Bardzo proszę, wtedy miałoby to jakieś logiczne uzasadnienie. Natomiast takich badań się nie robi i dzieciom się nie proponuje żadnego wzmacniania witaminowego ich systemu odporności i ochraniania ich za wszelką cenę właśnie w sposób nieinwazyjny. Wręcz przeciwnie, robi się wielką inwazję. Ty mnie pytasz o systemowe rozwiązanie. Ja uważam, że to jest systemowe właśnie eksperymentowanie. Takie rozwiązanie. Eksperymentowanie na ludziach i to jest eksperymentowanie zakontraktowane przez rządy, eksperymentowanie genetyczne i eksperymentowanie medyczne. Słuchajcie, musimy wrócić do źródeł. Musimy zaufać naszej intuicji. Musimy patrzeć na te dzieci, czy one coś nam mówią swoim zachowaniem, co należy wziąć pod uwagę i uszanować, ponieważ w końcu też chcą w swoim życiu na tyle, na ile są świadome, decydować. To mnie naprawdę bardzo zastanowiło wtedy, ale musiałam się z tą prawdą zmierzyć, że to dziecko wyczuło, że powinnam stamtąd wyjść i że ono tam nie powinno być. Miało rację, miało rację.